Przedstawiać się nie muszę chyba, nie? Każdy, każdy wie. Moja przygoda z gotowaniem zaczęła się od najmłodszych lat. Tak naprawdę gotowanie wyniosłem z domu. Zainspirował mnie dziadek, ojciec, w zasadzie ta męska część rodziny. Dziadek zawsze siedział w kuchni, e, ojciec tak samo. Razem zbieraliśmy grzyby, jeździliśmy na ryby, wszystko później e, przerabialiśmy w domu do, do ostatniej ostki, można powiedzieć. Gotowanie w tradycji rodzinnej u mnie jest bardzo, bardzo mocno zakorzenione. Zawsze jest tak, że jak gotujemy, to gotujemy całą rodziną. Jest zawsze pełny, pełny stół, pełen dom i to nie tylko najbliżsi członkowie rodziny, tylko również najbliżsi przyjaciele, znajomi. Gotowanie nie jest tylko gotowaniem, ale częścią życia. Tak samo jeżeli chodzi o podejście do produktu, zastosowanie go i wykorzystanie go w każdy możliwy sposób. Jest tak samo istotne jak obcowanie z ludźmi przy wspólnym stole. Filozofię zero waste stosowali nasi dziadkowie, pradziadkowie już bardzo dawno. Tak naprawdę sytuacja ekonomiczna i życiowa często zmuszała ich do tego, żeby dany produkt wykorzystywać w stu procentach. Dlatego też moim zdaniem nie jest to nic nowego, tylko to powinno być nawykiem dla każdego. W filozofii zero waste chodzi o to, żeby wygenerować jak najmniej strat z danego produktu. Na przykładzie pstrąga zaprezentowałem, jak to zrobić praktycznie idealnie, zużywając każdy gram tej ryby. Począwszy od nastawienia bulionu z resztek, do zrobienia domowego sosu ponzu na, na bazie tego wywaru, poprzez położenie fileta z pstrąga na soli morskiej, która bardzo fajnie to mięso ścina, a następnie posiekaniu tej ryby i podaniu razem z chipsami zrobionymi z tej skóry.